Witam Was, moi kochani, w Energii na czwartek. Pokładam głęboką nadzieję, że po tak pięknej, przebojowej środzie, gdzie wczoraj wspierała nas Królowa Buław, ten cały nasz entuzjazm nie opadnie i ten kurz e, takiego przedsięwzięcia z energii ognia jeszcze nie będzie opadał, dopóki nie osiągniemy zamierzonych celów i założeń. Tydzień wyszedł nam pięknie, bo w poniedziałek trzeba było jeszcze przeciągnąć odpoczynek, wtorek przyjąć założenie, że to jeszcze nie jest ten czas, ale w środę trzeba było już podnieść tą szansę z podłogi. Zobaczymy zatem, co ma dla nas czwartek. Tak jak wiecie, ten tydzień rozkładam w energii Tarota Boskiego, Boski Tarot, dokładnie tak nazywa się ta talia. E, rozłożę ją zgodnie z tym schematem. On jest dla mnie w ogóle bardzo spójny. Dajcie znać proszę w komentarzach, czy, czy, czy właśnie tutaj pod spodem, pod tym filmem, jak z Wami to rezonuje. Czy właśnie taka forma pod tytułem co mi dzisiaj przeszkadza, co mi pomaga i jaka jest rada karty na dany dzień, czy z Wami to rezonuje, czy Wam taka forma odpowiada. Dla mnie jest ona bardzo lekka w przyswojeniu i jestem w stanie troszeczkę pociągnąć z tych trzech kart codziennie, niżeli powiedzmy z takiego miesięcznego dużego rozkładu. Jest mi lżej, czyli powiedzmy mamy jakiś dylemat, z którym mierzę się na dany dzień, powiedzmy sprawę administracyjno-prawną. Aha, jest mag, wiem, że mi pójdzie, wiem, że się uda i nie, o ile nie byłabym w stanie zapamiętać dużego rozkładu, o tyle to najlepsze, co mogę, wyciągnę, zachowam dla siebie, to mnie wspiera. Wierzę, że mi się uda. Cała ta, ta karta jest jak afirmacja, która we mnie wibruje. Moje pytanie do Was jest takie, czy odczuwacie to w ten sam sposób? Proszę, podzielcie się swoim doświadczeniem tutaj w komentarzu albo w wiadomości prywatnej, jeżeli macie na to ochotę. Ja tymczasem poproszę o energię dla nas na czwartek, w tym dokładnie schemacie, czyli co będzie dla mnie wyzwaniem, co będzie nas wspierać i jaka jest rada na dzisiejszy dzień. Standardowo spód to jest ta moja wskazówka. Tutaj jest to, co jest dla mnie wyzwaniem, a tutaj to, co będzie mnie wspierać. Zaczynamy od wyzwania. Z czym będziemy się dzisiaj mierzyć? Dziewięć kielichów. Dziewięć kielichów to jest taka energia, która mówi, abym doceniła, docenił to, że jestem stabilny emocjonalnie. To, że kocham siebie, to jaką mam wartość sam do siebie, bo dziesiątka to jestem ja plus moje domostwo, moje otoczenie, a dziewięć mówi o tym, że pokochaj dobrobyt sama w sobie. Odnajdź w sobie pokłady miłości samej do siebie. Dziewiątka koncentruje się przede wszystkim ja. Mi jest dobrze. Ja jestem stabilny. Ja potrafię podjąć decyzję. Nie szukam poklasku u kogoś. Znaczy to dokładnie tyle, że rano, jak wstanę i się ubiorę, to wiem, że wyglądam super. Nawet jeżeli Towarzystwo, ktoś z mojego najbliższego otoczenia, tudzież partner, partnerka nie powie mi, słuchaj, fajnie dziś wyglądasz, to wiem, bo ufam sobie, swojej intuicji i wiem, że dziś jestem najlepszą wersją siebie. To jest ta energia, to jest dziewięć kielichów. Zaufaj sobie, pokochaj siebie, odnajdź te pokłady emocjonalne i obdarz nimi samego siebie. To jest ta energia. Ona jest na energii wyzwania, czyli mogą pojawić się takie zawirowania, kiedy powiemy sobie, kurde, dzisiaj to nie ja, mam kiepskie włosy, kiepskie paznokcie, whatever. I ta energia mówi, nie, powiedz sobie, jesteś teraz najlepszą wersją siebie, na jaką jest mnie, ups, lampa, <laughs> stać i uwierz w to. Daj sobie tą miłość, odnajdź ją sama w sobie. Nie pobieraj, dziewiątka nie ciągnie energii od kogoś. Dziewiątka daje ją samemu dla siebie. Takie wyzwanie mamy na dziś. Co nam zatem będzie w tym pomagać? dziesięć denarów, fajnie, czyli znajdzie się kasa o to, aby o siebie zadbać. dziesięć denarów to są stabilne finanse i finanse, które planujemy długofalowo. To jest energia ziemska. Ziemia to jest żywioł, który ciągnie się bardzo powoli i tutaj nie ma w tej energii, ups, nie ma w tej energii szastania gotówką. dziesięć denarów to jest myślę o tym, aby nie brakowało nie tylko mi, ale też mojemu otoczeniu i moim bliskim. I taka energia pokazuje się na dzisiaj. Ja się cieszę, bo przy stabilnych pieniądzach o wiele łatwiej podejmować jest decyzje i o wiele łatwiej odnaleźć jest miłość, kiedy nie muszę się obawiać o to, czy mi starczy i czy mnie stać na moje potrzeby, a tutaj wystarczy. To jest taka karta, która mówi, bądź spokojny, nie zabraknie. Jaką mam wskazówkę? Słońce, <laughs> energia wzrostu, przepiękna energia. W odpowiedzi na wczorajszą królową buław położyło nam się słońce, które mówi, uwierz w to, że wzrastasz, wyjdź do słońca, zacznij czerpać z tego energię. To jest obietnica powodzenia. To Wam mogę powiedzieć sama od siebie, dlatego że słońce potrzebne jest wszystkiemu. Weźmy na przykład maleńkie nasionko, które po to, aby wzrastać, potrzebuje słońca. Bakterie, aby się namnażać, wirusy, choroby, whatever, też często potrzebują, jeżeli zachodzi u nich proces fotosyntezy, potrzebują tej energii słońca. I jest to taka obietnica, że ponieważ wiele dzieje się w energii wzrostu właśnie dzięki jemu, jego blaskowi i jego promieniom, to uwierz w to, że Ty też w tym momencie jesteś na etapie wzrostu, że gromadzisz, że będzie Ci lepiej, że Ci się powiedzie. Przyznam szczerze, że przy takich kartach sąsiadujących, kiedy mamy dziesięć denarów, które mówi bądź spokojna o finanse, nie braknie, odnajdź miłość do siebie, jest to naprawdę przepiękna prognoza. Cudownego czwartku Wam życzę. Cześć!